Mamy przed sobą Spajdę, opowie nam trochę o swoim dziele. Ile to ma lat w ogóle najpierw, bo widzę, że to trochę już przeszło.
Korpus.
<laughs>
<laughs> To jest korpus żabki mojego brata. Replika kupiona w dwa tysiące pierwszym roku, czy w dwa tysiące, czy w dwa tysiące pierwszym, tak jakoś. Jako, no jedna z pierwszych replik, jakie były w Polsce. A E G, Classic Army piętnaście A cztery. Wysłużyła się, już po prostu się zużyła, więc stwierdziliśmy, że, że, że zrobimy z tego coś, coś małego, bo, bo brat przeszedł się na Masadę.
Ale tak to siedzi to wszystko, nie, nie czepie się góra, dół.
To jest, to, to jest Classic Army, to jest wszystko sztywne. No.
Hmm.
Je, zaprojektował Żabka front, taki specjalny front na drukarce trzy D oczywiście, kilka lat temu, chyba z trzy lata temu, ponieważ do, do, do tych frontów zwykłych risów nie wchodziła bateria nigdzie.
Mhm.
A w C Q B, no wiadomo, że jakaś fajna kolba, ona jest, jest bez możliwości baterii, nie ma gdzie, nie ma tak naprawdę skąd zasilać, więc z myślą o A E G U jeszcze przed H P zaprojektował i wykonał taką bateryjkę.
Składana ta.
No jest, wchodzi, wchodzi dwa tysiące miliamperogodzin, e, siódemka bateria bez problemu do, do, e, do frontu. Do tego jakiś bajerancki tłumik, fajnie wygląda i, i ten. Także d-, przeznaczeniem było C Q B, typowe C Q B, trzysta pięćdziesiąt F P S ów, więc, więc krótka lufa, dobra kolba.
Mhm. Krótka lufa, dobra kolba.
Więc zagazowaliśmy, włożyliśmy nasz silnik Ravena i, e, i w tej chwili jest, jest przerobiona na H P. No zresztą jak widać, e, co, co, co tutaj siedzi?
Co potrafi to?
Co potrafi? No tak naprawdę co chcesz, do trzystu pięćdziesięciu F P S ów, co chcesz, jak chcesz, nie?
Mhm.
Potrzymaj i ty mi mówisz, co chcesz. Jest na każdej pozycji, na każdym selektorze ognia jest tak naprawdę dowolność w konfiguracji. Tych pozycji możemy mieć aż pięć, czyli jeżeli, jeżeli rozbierzemy selektor, możemy zrobić pośrednie.
Mhm. To zróbmy tak. Yy, zrobimy safety. Zrób mi tutaj trzy, a tu mi zrób pięć.
Dobrze, o jakim rofie mówimy? Bo na każdym, na każdym z, z przełączników możemy mieć dowolny.
Mm. Na pięć, na pięć zrób szybki, a na trzy taki tu, tu, tu.
No dobrze, no to w takim razie wchodzimy. Na czym na semi ma być y, trzy powolny?
Trzy, powolny.
Jaka, jaka, jaką wartość y, rofu?
Tam, tam dziesięć daj na sekundę.
dziesięć na sekundę, tak?
Tak.
Proszę bardzo. Y, I pięciokulkowy czy trzy?
A pięcio teraz na ciągłym będzie
Poczekaj, na semi ile? Trzykulkowy?
trzykulkowy.
Trzykulkowy wolny.
No dziesięć daj na sekundę.
To okej, jest zrobione.
No, a na ciągłym damy pięć i zrób taki dwadzieścia pięć powiedzmy.
Dobrze, proszę, daj na full. Włączamy pięć kulek, tak?
Mhm. I dwadzieścia pięć na sekundę, albo trzydzieści nawet. Zobaczymy, jak to poleci.
No, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Proszę bardzo. Pyk, zaprogramowany. Programator, jeżeli nie chcemy, to, to
Mamy teraz zabezpieczoną.
tak jest.
Yy, magazynek tu chyba chłopakom podrąbimy.
Podpinamy ciśnienie.
Mhm, mhm. Dobijmy kulek. Dobijesz?
Jasne.
Zobaczmy. Nie.
Trzykulkowy wolny, wolny burst.
Trzykulkowy. Dobra. I teraz... Ło! Kulki się skończyły. No, real. Dowal. Była fajna zabawa.
No. No, trzydzieści kulek na sekundę, no już <laughs> opróżniasz, opróżniasz ten.
No, daje swoje. Tu mamy ten powolny. Fajne. Kurde. I nie musimy zwalniać sprężyny. <laughs>
Nie, jakiej sprężyny? Tu nie ma żadnej sprężyny.
Dlatego zażartowałem.
To jest system elektropneumatyczny, także tak naprawdę elektrozawory masz dostępne, no, czas reakcji.
Elektrozawory.
Jeżeli chcesz, możemy nawet...
A właśnie zmniejsz reakcję na spust, tak ino, ino, żeby była.
Wiesz co, tutaj jest bardzo długa droga, musielibyśmy fizycznie to, to, to zmniejszyć, ale jak najbardziej jest taka opcja.
Zmniejszyć, mhm.
To, to jest maksymalne, czyli musisz wcisnąć cały, a jak chcesz mieć taki ultra mega, to ledwo co dotkniesz i jest.
Mhm. Pokażę pod światło, żeby było widać. Kurde.
I teraz na maksa, uwaga.
Nie reaguje. O, jest.
Musisz do końca.
Musisz do końca wcisnąć, nie?
No, kawał drogi, a tu było taki milimetr niecały.
No.
O. No, kurde.
I to wszystko sobie programujesz jak chcesz, co chcesz, gdzie chcesz.
A daj na przykład teraz jeszcze jeden pojedynczy. Chcę pokazać, jak to będzie pyk, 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 pyk. Ja bym chciał szybki palec zrobić, że tak powiem.
Szybki palec, proszę cię bardzo. Yy, na safety, tak?
Semi, tak. Semi, no.
Proszę bardzo, wtedy zwiększasz sobie do trzydziestu czterech kulek rofa, ponieważ e, poczekaj, jednokulkowy ma być semi, proszę bardzo.
Mhm.
No jeszcze jesteś jeszcze nie, nie przyzwyczajony do takiego hair triggera.
Nie, trzymam już źle. Musiałbym tak. Możesz puścić? O. Ale jaka...
Można jeszcze, będziemy mieli jeszcze triggery takie z blokadą, że będziesz mógł sobie tylko i wyłącznie na przykład milimetrowy skok ustawić, także możliwości konfiguracji są nieograniczone.
Mhm.
Nie?
Ale nie, bajera. Fajne.
I jeżeli chcesz na przykład na semi, jeżeli nie chcesz mieć takiego szybkiego spustu na przykład, to R O F sobie zmniejszasz do na przykład jednej kulki na sekundę i wtedy Wtedy nawet jak naciśniesz, to ona będzie strzelać jedną kulkę na sekundę.
Mhm. No, jest. Nie da się.
Nie, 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 nie da się, nie możesz, nie możesz tego yy, szybciej zrobić.
Nie da się. Mhm.
Tak jest na przykład w Mazowieckim, jest taka jedna ekipa, która organizuje strzelanki i oni mówią, że szybciej jak trzy kulki, to jest trzy kulki na sekundę, snajperki, nie, snajperzy, czy, czy, czy jak masz dużą moc, pięćset F P S-ów, to że eliminują ten tak zwany ten szybki, szybki palec, nie?
Mhm. Taki alarow palcowy.
Taki, taki że, że, że możesz na singlu nawet
No jest, jest, no. No i nie, nie wskakuje każdy, no nie?
i wtedy nie, nie narobisz krzywdy i tak dalej, i tak dalej.
No bezpieczeństwo, no taki...
Także mając, mając ten programator, yy, dostosujesz się do każdej strzelanki, do każdych warunków.
Mhm.
Chcesz C Q B, zmniejszasz sobie wszystko, reakcję na spust i tak dalej. Także jest pełna, absolutnie pełna do-, dowolność. I to jest najnowszy silnik Raven.
Czyli jak coś, to H P Airsoft i do was wysyłać, tak?
No tylko, tylko u nas. Jesteśmy, jesteśmy wyłącznym dystrybutorem tego silnika na cały świat.
Nie wiem, fajna zabaweczka.
E,
Fajna bajerka.
także H P Airsoft, zapraszamy.
Mhm.
Takie bajery tylko u nas.
Wielkie dzięki za info. Do następnego. A ja to zabieram.
No.
<laughs>